Czym wyróżniał się 2014 rok na rynku inwestycyjnym?
To na pewno był wyjątkowy rok pod względem napływu nowych inwestorów i nowego kapitału. Jeśli zaś chodzi o łączną wartość transakcji, to wiele na to wskazuje, że te 3 miliardy 200 milionów euro z 2013 roku nie zostaną osiągnięte. Głównym czynnikiem, który wpływa na tę sytuację, jest fakt, że znaczna część transakcji, które rozpoczęły się w 2014 roku, zostanie zamknięta dopiero w pierwszych miesiącach tego roku. Z drugiej strony warto podkreślić, że na rynku jest też mniej produktów inwestycyjnych, czyli mówiąc wprost, mniej nieruchomości zostało wystawionych na sprzedaż, zarówno na rynku pierwotnym, jak i rynku wtórnym. To jest ciekawe zjawisko, bo oznacza ono, że fundusze, które kupiły nieruchomości w Polsce w poprzednich latach, są zadowolone ze swoich aktywów. Natomiast popyt ze strony inwestorów na najlepsze, nowe nieruchomości przewyższa podaż oferowaną przez deweloperów.
Jaka może być łączna wartość transakcji zawartych w 2014 roku?
Myślę, że będzie to około 3 miliardów euro. Należy podkreślić, że sytuacja na rynku inwestycyjnym w Polsce jest bardzo dobra. Ten rynek staje się coraz bardziej płynny, do Polski napływa coraz więcej inwestorów. Szukają różnego typu nieruchomości. Tu warto podkreślić, że nie tylko w Warszawie, ale także w innych miastach regionalnych. Dużym zainteresowaniem, poza oczywiście biurowcami, cieszą się centra handlowe oraz projekty magazynowe. W 2014 roku doszło też do kilku dużych transakcji portfelowych oraz zakupu spółek posiadających w swych portfelach wiele nieruchomości. W 2014 roku doszło do zawarcia kilkudziesięciu transakcji inwestycyjnych, z czego nasza firma Colliers doradzała przy 15 z nich.
Jeżeli przeliczylibyśmy wartość transakcji poszczególne na cenę metra, to o jakich wartościach tutaj mówimy?
Obecnie ceny nieruchomości komercyjnych w Polsce rosną. Najlepsze budynki biurowe w Warszawie sprzedać można nawet za 5,5 tysiąca euro za metr kwadratowy. W miastach regionalnych będzie to przedział od 2 do 2,5 tysiąca euro za metr. Jeśli chodzi o magazyny, to takie budynki sprzedają się w cenie od 500 do 750 euro za metr w zależności od lokalizacji, specyfikacji technicznej i jakości najemców, których ma dany magazyn. Ceny za nowoczesne budynki logistyczne z funkcją biurową w Warszawie osiągają ceny nawet 1 tysiąca euro za metr kwadratowy. Centra handlowe sprzedają się zaś w cenach od 2,5 tysiąca w mniejszych miastach do nawet do 4,5 tysiąca euro za metr kwadratowy w największych miastach.